Muzeum Ziemi Nadnoteckiej w Trzciance zaprasza do zwiedzania wystawy poświęconej pani Kazimierze Twardowicz, artystce z dyplomem Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, która od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku była związana z Trzcianką. Pracę dydaktyczną w Liceum Pedagogicznym godziła z pracą w kulturze. Mieszkańcy naszego powiatu mogą kojarzyć ją z Teatrem Lalek Pacynka, a także z pracownią tkaniny artystycznej w ówczesnym Powiatowym Domu Kultury w Trzciance. Ekspozycja jest czynna już od dwudziestego trzeciego maja w siedzibie muzeum przy ulicy Żeromskiego siedem w Trzciance. Można ją zwiedzać od wtorku do piątku od godziny dziesiątej do szesnastej i w sobotę od godziny jedenastej do szesnastej. Ze względu na to, że przez tą wyjątkową sytuację nie mogliśmy zorganizować klasycznego otwarcia wystawy, zachęcamy do obejrzenia programu poświęconego artystce, który zostanie opublikowany pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku na stronie internetowej muzeum w w w kropka m z n trzcianka kropka p l.